Cześć, jestem Prostak. Kolejny odcinek prostackich szachów. No i grałem standardowo dyszka. Przeciwnikiem dość potężnym Belgii, Świętym Mikołajem. No i gramy coś standardowego. Zobaczymy, co na to odpowie. Zna linię. No, coś tu, coś tu kojarzę, wariant widzę. Warianty są dość znane. Ciekawe, czy pójdzie to. Ja w ogóle zrobiłem. No to ciekawe. Ja to wykombinowałem. To jest dobre pytanie. Oddałem mu pionka. Czy za darmo? To się okaże. Tu bym chciał wstawić tego gościa malinowego. Jeszcze nie mogę. Potem. No ciekawe. Sam zaskoczony jestem swoim otwarciem. Zobaczymy. Co ja wymyśliłem najlepszego?
Yo, this a war zone, homie. Say you ready and prepared. Take a minute, make 'em aware. Well, I be sneaking in the back with a squad that clap. Homie, life ain't fair. Caught me crawling through the mud where the vision saw it clearly.
Co ja najlepszego wymyśliłem?
Sheep, make 'em fear me. This a war zone. Trenched out, trap house, nothing ever given. Yeah, every day's a blessing. Thank the Lord.
Gambit prostaka.
See me riding with my no cops round, pedal pressing on the gas.
Partii szkockiej.
I don't think I'll ever stop.
Coś takiego mi się uda, to będę się śmiał po prostu.
Yo, this a war zone, homie.
Serio? Udaje się coś takiego? I co, roszatka? Jedziemy z koksem?
Tego? A, i przecież mogłem to bić. Czemu jestem taki tępy? Ej, ludzie kochani, co ja robię? Nie wiem, bić to? Coś skopałem. Nie wiem, czemu czegoś takiego nie robię. Beznadziejnie gram. Za szybko i beznadziejnie.
No tak, prostacki debiut to musi być też prostackie wszystko. <laughs> Nie wiem, jakoś tam tędy. Da radę przejść do tego gościa.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanity.
Dodatkowa gra okropna.
I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep.
Coś okropnego.
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
No i taki push, ale beznadziejny naprawdę gambit prostaka. Po prostu. Partii szkockiej. Firmowy numer. To było przegrane. No. Po prostu gambit prostaka. Oddanie konia.
My eyes opened up reality.
Tylko nie tym zbił.
Why can't you just let me eat my weight in glee?
Ktoś się przestraszył. Zamiast bronić dalej, poszedł na ostro.
Inside my own make-believe. Kids screaming
Eee, tu przecież mogłem już ładować to. No bo ja tego nie ładowałem. Kurde, teraz widzę dopiero,
than all the
już miałem forka.
sometimes
I tak był ten fork. To mogłem bić.
I love
Zresztą to było najlepsze.
fire spreading all around my my world's so
Yy, a, żeby na ten, na ratunek iść. Kurde, ale ja mogłem przecież... A nie, nie mogłem tego bić, bo przecież hetman pilnuje. A, jestem głupi. Dobrze, nie biłem. Dobra, no to wymianka. Mimo wszystko, dublowanko. No, trzeba było tak zagrać, podejść, wybić, iść do przodu, wybić. No i ta końcówka.
Wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils behind
Było ok? Nie, tu było nawet bicie przychodziło. No ale by, nie, no, takie rzeczy to ja bym się bał. W ogóle jak to przychodzi?
consumption.
Winsa Bishop?
To waste oxygen.
Czemu? Jakby to zbił, ten zbił. A, i tak tam dochodzę i biję te pioneczki. No dobra. No dobra, chciałem to mimo wszystko.
Poddał się. Dobra, ciekawa gierka. Jeden błąd na początku, no ale kurde. Już za dużo automatyzmu. Tu to po prostu się odchodzi. Jakbym odszedł, to by było już chyba ok. Po prostu. Odchodzę i jest spoko, nie? Przechodzimy do Pottera jakiegoś. No. Ja zacząłem głupoty grać. Dobra. Dzięki za oglądanie. No i do następnego. Cześć.